Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Barana na luty 2023. No i pierwszy tydzień. No jakoś tak radośnie się rozpoczyna. Potem mamy szóstkę monet. Zaraz będę mówić o tym. Królowa buław. No pierwszy tydzień bardzo ładny. Piątka buław. Jakieś już tutaj mogą być emocje, bo jest konflikt, ale jest też karta głupca, czyli... Oj, nawet gwiazda jest. Ho! No to zaraz powiem. Tylko że ta gwiazda, ona akurat... Ona tutaj światło pada, ale może to dobrze. Może to dobrze, bo na gwiazdę, żeby to gwiazdę było widać, że jest jasno. Ósemka mieczy, to już mamy trzeci tydzień. Ósemka kielichów, dziewiątka monet. I czwarty tydzień królowa mieczy. Szóstka buław. To tak uroczyście z fanfarami będę mówiła tą szóstkę buław zawsze. <laughs> Zaraz powiem dlaczego. Rycerz monet. Rycerz monet. No i tak na sam koniec, czym to będzie uwieńczone tu? Też jakąś radością, czyli rozpoczyna się radością i kończy się radością, z tym, że to jedno z drugim tu prawdopodobnie nie ma nic wspólnego. No, ta czwórka buław może mieć wspólnego z czym? Może mieć wiele wspólnego z imprezowaniem, czyli jakaś impreza to może być. Czy to rodzinna, czy w gronie przyjaciół, ale może to być po prostu urlop, czyli jakiś wypoczynek, ale też w takiej atmosferze radości. Też to może być połączone z imprezowaniem, czyli jednocześnie urlop, jednocześnie impreza. Może to być co jeszcze? Ślub też może być, imieniny, urodziny, zakończenie budowy domu. No, to taki jest moment, że niekoniecznie ludzie budują domy w tym momencie, no to zimą to nie jest najlepszy moment, ale może to być zakończenie w sensie wykończenia. No bo może tam trzeba będzie wykończyć wewnątrz, tak? Niekoniecznie budowa w sensie układanie cegieł, ale może trzeba będzie wewnątrz wykończyć, czy jakieś zakończenie remontu, albo zakup czegoś, no świętowanie czegoś związanego z domem po prostu. Może tam nie będę mówiła zakup, bo zakup to jest związany z denarami, a to jest karta buław, czyli to jest karta działania, ale dużo radości przy tym działaniu jest, czyli cokolwiek tu będziecie robić, czy jakiś wystrój wnętrz to będzie, czy imprezowanie, no to tutaj mogą być tańce i dużo radości, i takie kwitnące życie towarzyskie. No tak jak mówiłam, dla niektórych może być to ślub.
Czy wzięcie udziału w jakiejś uroczystości czyjejś też, no niekoniecznie ślubie, jakiś jubileusz, o na przykład może rodzice mają jubileusz, to też jest ciekawa okazja, żeby świętować. I cóż jeszcze, no czas wesela, radości, takie zasłużone świętowanie można powiedzieć, czyli no coś tutaj osiągnęliście, że świętujecie, tak? Świętujecie z tego powodu, że coś osiągnęliście lub coś zakończone zostało, lub coś, może właśnie jak urodziny czy imieniny, no to też jest to jakiś tam powód do świętowania. Szczęśliwy po prostu czas. To jest czas szczęśliwy, no to jest bardzo szczęśliwa karta. Ta energia wiąże się też z zapuszczaniem korzeni, czyli to, co ja mówiłam na początku, że może zakończenie budowy domu, czy wystrój wnętrza, tak, czy zakończenie remontu, to może być parapetówka, tak. I po prostu taki czas radości, ale też poczucia bezpieczeństwa, to jeszcze bym chciała dodać. Czas stabilizacji uczuciowej przede wszystkim, no ale nie tylko. No tak patrzę, jakie te inne karty są, zaraz tutaj się wypowiem. No bo tutaj ta karta też świadczy o tym, że macie jakąś stabilną pracę, więc to faktycznie może być stabilizacja. Ta karta też jest pewną taką zapowiedzią dobrobytu. No czy tu mamy wielki dobrobyt od razu? No może nie od razu, ale jest dziewiątka monet, czyli spełnienie w materii jest i jest gwiazda, która też zapowiada dobre czasy. Dobre czasy. Czy pod każdym względem dobre? No może nie pod każdym, bo pod względem mentalnym tu macie jakiś problem, ale to zaraz powiem. Jest to szczęście związane z domem lub związane z przyjaciółmi, z jakąś imprezą. Dobra, wystarczy. Szóstka monet. Karta równowagi i wyrównywania rachunków, czyli wróci do Was to, w co zainwestowaliście swoją energię wcześniej. Mogliście zainwestować w formie denarów albo w formie jakiejś usługi, przysługi i ktoś Wam też taką przysługę może teraz oddać na zasadzie rewanżu. Jest to także karta pomocy. No, gdyby ktoś potrzebował pomocy, a może to być właśnie osoba, której wcześniej pomogliście, no to możecie tutaj się też zrewanżować. Jest to karta hojności, dobroczynności, życzliwości i wsparcia. Także albo Wam się ktoś zrewanżuje, albo Wy macie tu okazję, żeby się komuś zrewanżować jakimś życzliwym słowem, czy nie tylko słowem, no bo to jednak jest tutaj większa energia niż jedno słowo. Cóż tu jeszcze może być? No tu chodzi o zrównoważenie energii, po prostu.
Ktoś może od Was coś pożyczył, teraz Wam może oddać i to będzie to zrównoważenie energii w formie, czy to finansowej, czy tak jak mówiłam, w formie jakiejś przysługi. Królowa Buław jest też bardzo fajna, czyli będziecie tutaj energiczni, bo Królowa Buław jest energiczna, pewna siebie, jest skuteczna, czyli będziecie skuteczni tutaj w tym pierwszym tygodniu, już tak mówię, pod koniec pierwszego tygodnia. Będziecie działać z przekonaniem, no bo macie tą pewność siebie, wiecie czego chcecie, potraficie to realizować, potraficie osiągnąć jakiś swój cel. Możecie nawet ujawnić jakieś swoje talenty. Kreatywność tutaj jest też duża, duża. Tutaj przejawić jakąś też niezależność. To jest energia niezależności, wolności, poczucia wolności, poczucia swojej takiej mocy pewnej. Możliwy płomienny romans. Tak patrzę, czy tu na temat romansu jest coś więcej. No nie, tu jest możliwy nowy związek, co prawda, jako jedna z opcji, czyli no, ewentualnie ten romans może przerodzić się w taki bardziej stały związek. To taka możliwość to by była, natomiast więcej na ten temat tu nie ma. Oczywiście gwiazda dobrze służy, dobrze będzie Wam przyświecać, jak najbardziej, ale na razie skupmy się na tym, co jest pewne, to znaczy pewne. Może nie tyle pewne, co bardziej prawdopodobne. Czyli jest możliwy płomienny romans, no i duża atrakcyjność, czyli macie tutaj duże poczucie własnej atrakcyjności. No, może to wynikać z tego, jak wyglądacie, ale może wynikać właśnie z tej pewności siebie, z waszego zachowania. I jedno i drugie tutaj może wpłynąć na tą pewność siebie i może przejawiać się zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie, czyli przez to, jak wyglądacie również, oczywiście, że tak. Macie dużą siłę tutaj, optymizm jest. Cóż jeszcze? No tak zdolności po prostu, żeby spełniać swoje marzenia. Emanujecie energią sukcesu. No i przyciągacie ten sukces. No i bardzo dobrze. Tu się wszystko zgadza jak na razie. Idźmy dalej. <clears throat> Jest jakiś konflikt. No być może będzie taka potrzeba, że będziecie chcieli o coś zawalczyć. I być może no to motyw jakiś tutaj będzie słuszny, ja to nie będę tego oceniać, ja tylko mówię, że są różne motywy. Jeżeli motyw jest słuszny, że będziecie na przykład walczyć, nie wiem, o swoją prawdę, czy o swoją wolność przykładowo, no to będzie motyw słuszny, prawda, ale motywy są różne, więc ja tu już nie będę wnikać, jakie tu mogą być motywy. Każdy będzie miał na pewno inną sytuację, inny motyw. Natomiast głupiec mówi o wyjściu w nową drogę.
Wyjście w nową drogę wiąże się z wieloma rzeczami pozytywnymi, chociaż również i z pewnym ryzykiem. No ale właśnie to ryzyko, no to jest to wyjście ze strefy komfortu, tak? Więc jeżeli nie wyjdziecie ze strefy komfortu, tylko będziecie tkwić w jakichś starych energiach, bardzo, bardzo, bardzo starych, jakichś takich ograniczających, co to nawet widać w trzecim tygodniu, no to niczego nie zyskacie, niczego też się nie nauczycie. Natomiast jeżeli pójdziecie w tę nową drogę, możecie nauczyć się bardzo wiele, bardzo dobrze może to wpłynąć na wasz rozwój, na waszą ewolucję, na waszą transformację <laughs> nawet. I chociaż może za daleko wybiegam, bo to jest dopiero początek, tak, tej nowej drogi. Ja już tu wybiegam do transformacji, bo ja już tu widzę gwiazdę i dużo jasności. Natomiast to jest początek nowej drogi, tak gdzieś w środku drugiego tygodnia. No i dowiadujecie się czegoś nowego, poznajecie nowych ludzi, nowe sytuacje, sprawdzacie siebie też, poznajecie siebie, wasze własne możliwości, zobaczycie, na co was stać, co potraficie. Może się okaże, że potraficie coś, o co wcześniej byście się nie podejrzewali nawet, no bo to takie będzie też trochę sprawdzian w niektórych sytuacjach. No i poznawanie, przede wszystkim poznawanie czegoś nowego, a to się zawsze przydaje. I dochodzimy do gwiazdy. Gwiazda to taki zwiastun odrodzenia i światła po okresie ciemności. No tu jest taki troszeczkę okres ciemności, bo jest ten konflikt, tak? Tu ponieważ wychodzicie w nową drogę, to troszeczkę ciemnawo jest, bo wy nie wiecie, co was czeka. No i pewna jest też nutka niepewności, ale zarazem jest odwaga i ta odwaga pomaga wam przebrnąć przez ten, no zrobić ten pierwszy krok po prostu, przebrnąć przez ten najczarniejszy moment, żeby iść w nową drogę, na której możecie coś ciekawego spotkać lub doznać. A widzę tu sukces, tak jak mówiłam, więc to prawdopodobnie jest dobra droga, dobry wybór. No i jest gwiazda, która temu przyświeca, czyli przyświeca wam na tej nowej drodze. Gwiazda mówi o tym, że możliwe jest spełnienie marzeń, nawet tych większych, nie tylko tych malutkich. No tylko trzeba słuchać głosu wewnętrznego. Tu gwiazda podpowiada, żeby słuchać głosu serca, bo wtedy nie pobłądzicie i wtedy będziecie zadowoleni ze swoich wyborów. Ósemka mieczy mówi o tym, że jednak coś was tu blokuje. W tym momencie was tu nie blokowało jeszcze, natomiast tu pojawia się coś, co powoduje, że zaczynacie myśleć troszkę takimi myślami, ciemnowictwo takie się pojawia, myśli blokujące, wynikające prawdopodobnie z takich programów umysłu, które was ograniczają tutaj.
No chodzi o to, żeby przekroczyć te ograniczenia, czyli jeżeli jest faktycznie jakiś problem, to postawić na intuicję i na kreatywność. Kreatywność spowoduje, że wyjdziecie z tych ograniczeń, natomiast jeśli chodzi o programy umysłu, no to dobrze by było zamienić je na inne, na lepsze, bardziej sprzyjające. I tu faktycznie od czegoś odchodzicie, bardzo możliwe, że od tych starych programów umysłu lub od starego jakiegoś miejsca, czy towarzystwa, czy od starych zachowań, bo to jest w ogóle karta emocji, więc tutaj mogą być jakieś też stare zachowania, które też mogą być blokujące i też mogą być przeszkadzające. Dobrze by było od nich odejść i to robicie. Co dalej? No w wyniku tego odejścia od tych niekorzystnych rzeczy typu myśli i typu zachowania, w wyniku tego tu macie spełnienie w materii. Bardzo się tu uśmiecha to spełnienie w materii, jak widać. Czyli albo sobie coś kupicie fajnego, albo jakiś awans, albo podwyżka. No, w dzisiejszych czasach może trudno jest na to liczyć, bo pewnie zdarza się to nie za często, ale jest to dobra karta, jeśli chodzi o spełnienie w materii. Każdemu może się spełnić w zupełnie inny sposób oczywiście. Ale tak patrzę na tą królową mieczy, bo tu jest odejście, a tu też jest taki miecz, który może powodować jakieś odcięcie. Czy to od starego towarzystwa, czy od starego partnera. Starego partnera trochę tak może nieładnie brzmi, ale odcięcie się od czegoś może to być po prostu związane z załatwieniem jakiejś sprawy. Czyli sprawy w urzędzie, czy to w sądzie, czy jeszcze gdzieś. No jest to owszem karta rozwódki, ale to nie znaczy, że wszyscy się rozwodzą tutaj, bo to jest po prostu załatwianie sprawy urzędowej, czy jakiejś prawnej, czy jakiejś jeszcze innej, po to, żeby się od niej uwolnić i żeby osiągnąć sukces. <laughs> Ale jeszcze tu nie skończyłam, bo tu jest duże poczucie niezależności. Duże poczucie niezależności, wolności, decyzyjności też, czyli to wy podejmujecie decyzję. No ale czasem jest tak, że urzędnik też to musi jakąś tam pieczątkę, że tak powiem, przystawić pod tym, co wy zadecydujecie tutaj. Więc zarówno urzędnik podejmuje decyzję, jak i wy sami. Najpierw wy. Najpierw wy podejmujecie decyzję. I dzięki temu czujecie się bardziej niezależni, bardziej zadowoleni. Chociaż no, może nie jest to typowa karta zadowolenia. Kartą zadowolenia jest ta królowa buław. Natomiast tu jest ta decyzyjność, która powoduje, że odcinacie się od czegoś po prostu. Od tego, co było niefajne w waszym życiu. No od tego odchodzicie, od tego się odcinacie, załatwiacie, wchodzicie w energię sukcesu. I co to może być? No może być to jakiś awans, ale może być to po prostu osiągnięcie jakiegoś celu, które powoduje duże zadowolenie, dużą radość, dużą satysfakcję. Po prostu coś wam się tutaj uda, coś wam się uda. Czy to na polu zawodowym, czy na polu takim bardziej osobistym.
Jesteście tu bardzo zadowoleni, triumf, widać triumf, triumfujecie. Może być to związane z pracą, bo pracę macie, praca jest stabilna. No co prawda może was trochę nudzić, bo to jest praca taka bez fajerwerków, że tak powiem. Można ją sobie uatrakcyjnić jakoś, tak? Można sobie ją uatrakcyjnić, bo macie tutaj nowe pomysły, czyli jak przyjdzie ten nowy pomysł, już jest więcej radości od razu widać. Ale jest to również karta, która zwiastuje narodziny dziecka lub narodziny nowego związku. No po prostu to jest tak, że każda karta ma wiele znaczeń i ja staram się jak najwięcej tych znaczeń tutaj przywołać i wymienić po to, żeby do jak największej ilości osób pasowało, bo no wiadomo, że jest to czytanie ogólne. I jeszcze tutaj powiem, że to jest w ogóle karta nowego początku, czyli coś nowego, tak jak mówiłam, albo narodziny dziecka, albo nowego związku, albo narodziny pomysłów, jakichś twórczych idei, cóż jeszcze, otwarcie serca, czyli no może być otwarcie serca na przyjaźń równie dobrze, ale bardziej jednak to się spełnia w kwestii dziecka i w kwestii uczuć takich damsko-męskich, nazwijmy. Cóż jeszcze, nowe sytuacje tu mogą być, czyli po raz drugi coś podobnego jak tam było w drugim tygodniu, może to nawet mieć jakiś związek. Aczkolwiek tu jest znowu jakaś nowość, czyli coś nowego nastąpi, co spowoduje radość, bo to jest karta radości. Tu w ogóle może jakaś dobra wiadomość do Was przyjść. Dobra wiadomość i cóż jeszcze? No może jakieś nowe hobby odkryjecie w sobie. Jakieś nowe zainteresowania, nowe zdolności. Albo dziecko, bo ja mówiłam narodziny dziecka, ale to może być też dziecko, które już macie i z jego powodu może być ta radość. Czyli no cokolwiek, może to dziecko nauczy się mówić mama, tata, może nauczy się raczkować, może nauczy się chodzić, może coś jeszcze, może nauczy się pisać, czytać, no cokolwiek. To nie jest czas rozpoczęcia szkoły, to nie o to chodzi. No, moje dziecko, jedno z moich dzieci bardzo wcześnie nauczyło się czytać i pisać, także to nie ma związku ze szkołą akurat. Po prostu dziecko się rozwija, każdy w innym tempie, jedno w takim, drugi w innym, ale tu jest właśnie radość związana z dzieckiem, czyli może to być osiągnięcie dziecka. No oczywiście w szkole też może być osiągnięciem, bo niektórzy mają przecież dzieci w wieku szkolnym, także jak najbardziej też może to być osiągnięcie szkolne. I cóż, no może jeszcze przesłanie, bo nie wiem, czy tam ostatnio do barana było jakieś przesłanie, może tu mam wylosowane. To, co staje nam na drodze, staje się drogą.
To, co staje nam na drodze, staje się drogą. No tu może wam stanąć coś na drodze, bo wyjdziecie w nową drogę i wiadomo, że przeszkody mogą być. Wy je dostrzegacie, te przeszkody, jako bardzo poważne, ale to <laughs> z kolei ta powaga, to co wy widzicie jako bardzo poważne, to z kolei wynika z waszych myśli. Więc tutaj trzeba wziąć pod uwagę, żeby te myśli takie negatywne ukrócić. Natomiast jeśli chodzi o realne przeszkody, to one są drogą, tutaj mówi to przesłanie, czyli one są potrzebne. One są potrzebne po to, żebyście mogli wzrastać, żebyście mogli się rozwijać. Czyli nie wiem, nie powiem, że wszystkie przeszkody, ale niektóre przeszkody są po to, żebyście mogli się rozwijać, żebyście mogli rozkwitać. No i może właśnie, żebyście mogli ten sukces osiągnąć. Może właśnie po to jest ta przeszkoda. Bo jak pokonujemy przeszkody, znajdujemy jakieś rozwiązania, zwłaszcza takie niekonwencjonalne, pomysłowe, nowatorskie, a to dzięki przeszkodzie je znajdujemy, no to dzięki temu może być też sukces. Jak najbardziej to się tu zgadza. Także tego się trzymajmy. I także po prostu nie należy załamywać się tymi przeszkodami, tylko wziąć pod uwagę, że może one są tu potrzebne do czegoś. Może do tego sukcesu, może do tego, bo to jest spełnienie w materii, może do tego właśnie one są potrzebne, może do wzrostu duchowego, może do jeszcze innego. W każdym razie wasza wiedza dzięki temu może się pogłębić, wasze umiejętności mogą się też poszerzyć, rozwinąć, dzięki temu, że jest ograniczenie, bo wy musicie je pokonać. No i dobrze, poznacie bardziej siebie i poznacie znowu swoje możliwości po raz kolejny, bo i tu poznajecie, i tu, i tu jest dużo nowego. Tu też coś poznajecie. Zdrówka życzę, do usłyszenia.